Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy kolejny raz w rejonie Czerwińska nad Wisłą. Dzisiaj spotkaliśmy się na plantacji z Pawłem Misiotrem, firma Certis Belchim.
Dzień dobry.
Pawełku. Kochani, do niedawna mieliśmy podstawowy problem szarej pleśni w karpach. W tej chwili, z racji tego, że truskawka już zaczęła mocno kwitnąć w tunelach, to już bardzo na polach też zaczyna, pojawił się drugi problem, a mianowicie jak ochronić kwiat. Pawełku, co do zwalczania szarej pleśni w karpach, to masz bodajże najlepszy produkt chemiczny na rynku, a mianowicie Kenię.
Tak, produkt, który zawiera izofetamid jako substancję aktywną, produkt z grupy S D H I, a w związku z tym nie boi się zimnych temperatur. Produkt, który może być właśnie przy takich pogodach bardzo, bardzo skuteczny, przed przykryciem plantacji, przed okresem chłodów, świetną robotę zrobi i w karpach, i do ochrony truskawek, kwiatów truskawki.
Już rozwijających się kwiatków. Uzupełnię tylko o, jedną, o jeden niuans z naszych doświadczeń ubiegłorocznych. Kenia, jeżeli chodzi o wysuszanie szarej pleśni w karpach, najlepiej sobie radzi z dodatkiem nawozu wapniowego opartego na chlorku wapnia. To jest taki niuans. Jeżeli mówimy o ochronie kwiatka, no to lepiej tam dodać aminokwasu, Terasorb, Kaishi czy Aminovital Power, bądź też jakiegoś MaxiGrowa. Ale kontynuujmy dalej ochronę. Teraz nadchodzi fala chłodów. Robimy zabieg Kenio, przekrywamy, a po odkryciu masz jeszcze jedną fajną perełkę, która jest od tego roku w portfolio do truskawki.
Tak, tak. Od niedawna mamy w portfolio produkt, który nazywa się Pomax S C. Zawiera on dwie substancje aktywne, fludioksonil i pyrymetanil, znakomite substancje aktywne przeciwko szarej pleśni, ale także skutecznie zwalczające antraknozę truskawki.
Z racji tego, że pyrymetanil też jest dedykowany do takich niższych temperatur, a zatem te zabiegi okołokwitnieniowe jeszcze przed nastaniem wysokich temperatur to będzie właśnie strzał w dziesiątkę.
Z całą pewnością, no, ochrona truskawki przed szarą pleśnią to nie jest tylko jeden zabieg. Dlatego trzeba zrobić sekwencję zabiegu, żeby skutecznie ochronić kwiaty przed szarą pleśnią.
Dokładnie. Przypomnij dawkę Pomaxu?
Polecałbym jeden przecinek cztery litra na hektar.
jeden przecinek cztery. No dobrze, a w ubiegłym roku w ramach doświadczeń na poletkach doradcy jagodowego mieliśmy okazję jeszcze testować wasz produkt bezpozostałościowy oparty na bakterii Bacillus
Amyloliquefaciens. Amyloliquefaciens.
amyloliquefaciens, tak, dokładnie.
Tak.
I produkt się nazywa Amylo X.
Amylo X.
Dawka dwa i pół kilograma na hektar.
Tak jest.
Kiedy z tym produktem wejść, Pawełku?
No cóż, jest to produkt, który skutecznie zwalcza, czy właściwie chroni truskawki przed szarą pleśnią i mączniakiem.
Tak.
Okres kwitnienia jest też dobrym okresem, żeby, żeby stosować, stosować Amylo-X, ale oczywiście później w okresie rozwoju zawiązków, a także tuż przed zbiorami może być śmiało wykorzystywany do ochrony przed wtórnymi zakażeniami szarą pleśnią.
A nawet w czasie zbioru.
Tak jest.
Ja tylko dodam, że właśnie Amylo-X bardzo fajnie wyszedł do poprawy shelf life'u, wtedy kiedyśmy robili zabieg tuż przed oceną tego parametru, a zatem wtedy nie boimy się, że coś nam zostanie. Produkt biologiczny, bezpozostałościowy, kolejny w to okienko. Czyli usystematyzujmy, Pawełku, wczesna wiosna Kenja, później Pomax.
Tak jest.
W międzyczasie oczywiście możemy sobie wykorzystywać inne substancje aktywne, rotować,
No, trzeba, trzeba, absolutnie. Rotacja jest podstawą racjonalnej ochrony roślin.
a wtedy, kiedy musimy interweniować w czasie zbiorów, żebyśmy nie ryzykowali, że coś nam w owocach zostanie, produkt bezpozostałościowy, bakteryjny Amylo.
Ewentualnie, jeżeli jest silna infekcja czy silne zagrożenie szarą pleśnią w okresie zbiorem, też można Kenię zastosować, ponieważ ma tylko jeden dzień karencji.
Karencji. No właśnie. A zatem mamy fajny harmonogram zabiegów, jeżeli chodzi o szarą pleśń. Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do widzenia.